Witam Was w kolejnym tygodniu i w kolejnym, dziesiątym podejściu do nagrania powyższego, następującego filmiku. Mam nadzieję, że poprzednie odcinki podobały Wam się, a zawarte w nich informacje były chociaż w pewnym stopniu dla Was użyteczne. Dzisiaj chciałabym się skupić na kwestii nie stricte związano, związanej z nauką, natomiast bardzo ważnej na każdym etapie życia, mianowicie żywieniu. Kwestia odżywiania się przewinęła już się przez poprze- przewinęła się poprzez poprzednie filmiki, natomiast chciałabym się na niej mm, bardziej skupić ze względu na to, że wpływa ona na nasz cały organizm i faktem jest to, że to, jak się czujemy, ma ogromne, ogromny wpływ na to, jak się czujemy, ma to, co spożywamy. W tej chwili wszystkie te zdrowe diety są bardzo popularne i o tym się dużo mówi i promuje się zdrową żywność. I moim zdaniem to jest świetne, bo <clears throat> zwiększa się po pierwsze dostęp do informacji, zwiększa się ilość badań, bo badania, badań dotyczących właśnie żywienia, bo badania bardzo często skupiają się na tym, co w danej chwili jest takie modne. I, popier-, po, i popieram bardzo taką ideę w propagacji zdrowego żywienia. <clears throat> Dlaczego? Po pierwsze, nie będę podawała argumentów pod tytułem jak będziesz jadł, jadła McDonalda, to będziesz miała raka za czterdzieści lat, bo to, co będzie za czterdzieści lat, przynajmniej do mnie totalnie nie przemawia i mam to kompletnie w nosie. Postaram się argumentować to w taki sposób logiczny i na teraz. <clears throat> Co ja rozumiem pod pojęciem zdrowej diety? Ja nie uważam, że dieta typu dzisiaj jem y, tyle i tyle kalorii i zjem to, to i to i nie wolno mi już jeść słodyczy, pizzy, ani żadnego innego śmieciowego, nazwijmy to, żarcia, jest jakaś super wyjątkowa i zapewni nam długowieczność, bo y, taka nadmierna, nadmierne przejmowanie się tym, co jemy, liczenie kalorii y, i ogólnie, prawda, czytanie składu każdego jednego produktu, który spożywamy, jest rodzajem zaburzenia odżywiania. O tym można sobie poczytać w internecie, także odeślę Was może do jakiegoś artykułu w linku poniżej. Dla mnie zdrowe żywienie to jest przede wszystkim zbilansowana dieta, w której nie odmawiamy sobie non-stop tego, co, co lubimy. Natomiast staramy się przyjmować jak najwięcej produktów pełnowartościowych, które nie zawierają, które są mi- minimalnie przetworzone, bo ogólnie rzecz ujmując faktem jest to, że produkty mało przetworzone są dla nas najzdrowsze i po prostu najlepsze, bo w trakcie gotowania przykładowo z, nie wiem, z brokułów wypłukuje się bardzo dużą ilość witamin i najzdrowsza z tego wszystkiego jest woda po brokułach.
<clears throat> Ale też nie można popadać w skrajności typu jemy tylko surowe produkty albo dieta paleo, nie wiem, wegańskie, wegetariańskie, bo ja osobiście tego nie popieram. Jest to moje prywatne zdanie, może się ktoś z tym nie zgadzać. Natomiast dla mnie to jest takie już troszkę przegięcie. Nie mam nic do wegan, wegetarian, jest to ich, prawda, wybór. Rybka. Dobrze, teraz już przechodząc do sedna sprawy. Pierwszą rzeczą, jaką, pierwszym tematem, jaki chciałabym poruszyć, jest regularność posiłków i co ja na ten temat sądzę. Większość z nas, która kiedyś zetknęła się z jakąkolwiek dietą, która nie jest, nie wiem, dietą Dukana, gdzie nie je się nic, tylko taką w miarę zdrową, normalną dietą, zwróciła pewnie uwagę na to, że przykłada się dużą uwagę do regularności posiłków, spożywania o tej samej porze, śniadania, obiadu codziennie, tak żeby to były te same godziny. Dla mnie jest to niewykonalne, szczególnie, że w okresie gimnazjum, liceum <clears throat> czy, czy, czy studiów szczególnie, zajęcia są w bardzo różnych godzinach i czasami po prostu musimy wstać na ósmą, ale potem siedzimy do późna w nocy i następnego dnia wstajemy o dziesiątej, bo jest na przykład sobota. Dla mnie dużo, <clears throat> dużo bardziej wartościowe jest zachowanie równych odstępów między posiłkami każdego dnia. To znaczy, przykładowo zakładam, przykładowo zakładam sobie, że będę jadła co mniej więcej trzy godziny. I staram się tego trzymać i po krótkim czasie nasz organizm bardzo ładnie się przyzwyczaja do takich równomiernych odstępów między posiłkami. Czy to musi być równo trzy godziny, czy musimy spożywać równo pięć posiłków dziennie? Uważam, że to wszystko zależy od metabolizmu, bo osoby z szybszym metabolizmem będą potrzebowały na przykład więcej posiłków albo będą potrzebowały jeść częściej. Nie można się z kolei na tych posiłkach napychać, żeby wytrzymać do następnego posiłku. Dużo lepszym jak dla mnie rozwiązaniem jest podjedzenie czegoś po drodze, tylko żeby to właśnie nie był batonik taki typu karmel, czekolada, wiemy o, o, o co chodzi, tylko żeby to było coś takiego bardziej pełnowartościowego i o niż, niższym nieco indeksie glikemicznym, na przykład owoce, orzechy. Teraz jest mnóstwo tych takich batoników z musli, więc można to bez problemu dostać, a pozwala nam spokojnie przetrwać, to załóżmy przetrwać, jak to brzmi strasznie, dotrwać do tego następnego posiłku i nie siedzimy przez pół godziny z zegarkiem w ręku, bo już umieramy z głodu i nie jesteśmy w stanie nic zrobić. W tej chwili, przynajmniej jak dla mnie, moim priorytetem jest to, żeby siedzieć i się spokojnie uczyć, a nie zastanawiać się, czy ja teraz jestem głodna, czy ja mogę zjeść, czy nie mogę zjeść, czy muszę jeszcze zaczekać. Tylko właśnie trzeba zastanowić się nad tym, co jemy między tymi posiłkami głównymi w ciągu dnia.
I teraz co? Teraz następnie chciałabym zwrócić uwagę na to, że to, jak jemy, ma wpływ na naszą zdolność koncentracji, na to, czy jesteśmy zmęczeni, czy czujemy się ciężko, czy nie wiem, boli nas żołądek, czy jest nam niedobrze. Każdy z nas trochę inaczej reaguje, trochę, nawet bardzo różnie reagujemy na dane produkty. Każdy ma troszkę inny metabolizm, inną tolerancję, na przykład na tłuszcz, na laktozę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego warto jest, zresztą to też o tym mówiłam w poprzednim odcinku, warto jest świadomie jeść. Jeść posiłki. Przykładowo nie jemy o czwartej w nocy przed kolokwium pizzy na grubym cieście, bo będziemy się źle czuć. Tak, przynajmniej ja się będę źle czuć bardzo. I teraz już właśnie przechodzę do tych produktów. Jedną z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o produkty, jest nie to, ile one mają kalorii, bo możemy zjeść garść, nie wiem, truskawek i batonika, czy, czy coś ten deseń, tak? Albo, nie wiem, łyżeczkę cukru, która ma tyle samo kalorii, co te truskawki. Akurat truskawki mam kosie, więc podaję taki przykład, ale odnosi się do każdego innego produktu. Natomiast ze względu na różny indeks glikemiczny tych produktów, będą one w inny sposób przyswajane. Przykładowo ten cukier, czy, czy jaki inny, jakikolwiek inny produkt zawierający cukry proste będzie powodował bardzo szybki wzrost stężenia glukozy we krwi, czyli hiperglikemię. Znaczy hiperglikemia to nie jest szybki wzrost, no ale będzie powodował poza tym szybkim wzrostem również hiperglikemię, <clears throat> co z kolei prowadzi do rzutu insuliny w bardzo dużej ilości, co z kolei prowadzi do znacznego obniżenia stężenia cukru we krwi i mamy hipoglikemię. I mamy taką, takie, takie wahanie. To jest takie coś prawie, prawda, jakbym mówiła o cukrzycy, bo cukrzycy mają właśnie takie powolone ilości cukrów, jeżeli dodatkowo źle policzą gdzieś tam ilość insuliny, którą muszą przyjąć. Natomiast to się zdarza każdemu i bardzo często obserwuje się na przykład u dzieci, które rano zjedzą na śniadanie coś bardzo kalorycznego, coś, co się łatwo przyswaja. U dorosłych też to występuje, więc nie można bagatelizować tej sprawy, bo no, można sobie porozmawiać czy poczytać o tym, jak <clears throat> na nasze samopoczucie wpływają zaburzenia poziomu cukru we krwi, natomiast jest to negatywne i na pewno nie sprzyja naszemu uczeniu się. Kolejną kwestią są produkty tłuste i ciężkostrawne, które będą nam zalegać w żołądku i powodować, że cała krew, która ma nam odżywiać mózg, będzie spływała do żołądka. Będziemy się czuć ciężcy, roz-, o-, ospali i to też nie sprzyja nauce. To każdy wie, ale Ale takie są fakty i myślę, że takie podanie tego wszystkiego razem działa. Przynajmniej na mnie to bardzo działa, że mam tak razem skupioną całą, przynajmniej część wiedzy, bo cała wiedza to jest ogrom. Również prawidłowa dieta wpływa na nasze ogólne zmęczenie. To znaczy, jeżeli przyjmujemy posiłki właśnie w tym re- regularnym rytmie, są to odpowiednio zbilansowane posiłki, to odczuwamy mniejsze zmęczenie, bo nasz organizm po prostu otrzymuje odpowiednią dawkę kalorii i tych wszystkich, wszystkich makro, mikroelementów, witamin, no, no wszystkiego, co jest niezbędne do naszego prawidłowego funkcjonowania. I ja zauważyłam po sobie, że jeżeli jem tak prawidłowo, normalnie, tak jak powinno się jeść, to nie potrzebuję dosypiać w ciągu dnia, co u mnie było normą, bo ja przychodziłam, szłam spać na godzinę i wracałam się, wracałam się uczyć. Natomiast jeżeli mam prawidłowo trzymam dietę, to nie jest mi to w ogóle do niczego potrzebne. Tak. Teraz ostatnia już kwestia, która chyba, znaczy ostatnia kwestia z tych takich wpływów, która yy, może być najmniejszym, może być dla niektórych mało <clears throat> przekonująca, dlatego podam przykład swój ze swojego życia, bo ja nie zawsze zajmowałam się sobą, szczególnie jeżeli musiałam się uczyć, to zajmowałam się nauką, a nie tym, jak się czuję i jaki jest mój stan zdrowia. Miałam taką bardzo nieprzyjemną sytuację w listopadzie w zeszłym roku, kiedy to <clears throat> miałam kolokwium z anatomii, potem jakiś taki był straszny nawał. Miałam kolokwium z anatomii, potem miałam kolokwium z y, biofizyki i z czegoś jeszcze. Jakiś, bardzo dużo się tego u mnie nałożyło na krótki okres czasu. I ja po prostu bardzo zaniedbałam jakby mm, tą właśnie strefę się jedzenia, to znaczy jadłam ciężko, niezdrowo, nie dosypiałam, dopalałam się energetykami, o których zaraz jeszcze opowiem. I u mnie się to skończyło po prostu przemęczeniem organizmu. Na pewno żywienie, które wpływa na naszą odporność, do tego się dołożyło. I wylądowałam w szpitalu na osiem dni z ciężkim zapaleniem płuc. Więc to nie było dobre. Pamiętajcie, że to już jest takie yy, oklepane trochę, ale przede wszystkim trzeba dbać o siebie, bo jeżeli my jesteśmy zdrowi i my się dobrze czujemy, to jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Taki jest fakt i tak trzeba myśleć, że tak, ja jestem w stanie zrobić wszystko. Tylko musimy właśnie dbać o swoje zdrowie, o swoje dobre samopoczucie.
Yy, przechodząc właśnie do kwestii wszystkich energetyków, kawy, herbaty, tabletek, sesji, nie sesji, bo tego jest mnóstwo w tej chwili na rynku. <clears throat> Po pierwsze, my od kofeiny, tauryny i innych substancji wspomagających bardzo łatwo się uzależniamy. I tak jak przy uzależnieniu od papierosów, im częściej przyjmujemy dany składnik, tym, tym więcej musimy z czasem go przyjmować, żeby dawał takie same efekty. To znaczy, jeżeli na przykład na początku pobudza nas jedna kawa, że jedna kawa, mam tu na myśli kawę zrobioną z jednego espresso, bez względu na to, jaka to jest, nie ma znaczenia, to z czasem potrzebujemy coraz, coraz większą ilość tej kawy. Tak? Rozumiem, o co chodzi. Ja rozumiem, że część osób pije kawę, bo lubi, bo jest smaczna i to jest w porządku. Ja nie chcę mówić, że o, teraz masz przestać pić kawę, z dnia na dzień przestań pić kawę. To jest bez sensu, to jest kretynizm, wszystko jest dla ludzi, tylko w umiarkowanych ilościach. Przykładowo, zamiast jeżeli pije się na przykład na co dzień kawę, to żeby na co dzień pić tą kawę trochę słabszą, a w sytuacji, kiedy potrzebujemy się pobudzić, wypić mocniejszą kawę i nie robić głupot typu biorę kawę i zalewam ją Red Bullem, bo też są tacy geniusze, którzy zalewają kawę Red Bullem. Działa, działa. Chyba o tym wcześniej też mówiłam, nie wiem, nie jestem pewna. Energetyki to jest dla mnie zło konieczne, czy konieczne zło. Ja sama piję energetyki, od czasu do czasu staram się zminimalizować częstość przyjmowania energetyków, ale mi się zdarza i myślę, że każdy student, uczeń, ktokolwiek pił energetyki w różnych ilościach. Z tym, że z czasem po prostu energetyki przestały na mnie działać i w tej chwili ja piję energetyki i mogę pół godziny później pójść spać. Dla mnie to nie jest problem. Głupota trochę, prawda? No. Yy, następna rzecz, czyli herbata, która na mało osób działa, ale, yy, ale jeżeli nie, przy, nie pije się na co dzień kawy, czy, czy właśnie energoli, to można spróbować pobudzać się herbatą. Na pewno jest to zdrowsze niż kawa. I tutaj wśród herbat na szczególną uwagę zasługuje yerba mate, która zawiera bardzo dużą ilość tauryny. Jeżeli to herbata, to powinna być to tauryna. Tauryna? Dobra, nieważne, nieważne. Powinnam sprawdzić, nie pamiętam, zapomniałam, żeby sprawdzić, przepraszam. Tego odpowiednika herbacianego kofeiny. I na mnie yerba bardzo dobrze działa i na bardzo dużą liczbę osób działa, ze względu na to, że yerbę sobie zalewamy i pijemy, zalewamy i pijemy, zalewamy i pijemy i tak przez parę godzin. Więc cały czas w mniejszych dawkach niż przy kawie, którą pijemy na przykład piętnaście minut, jest dostarczany ten czynnik pobudzający. Smakuje to jak gorzka trawa, ale nie jest to taki smak odrzucający. Znaczy smakuje po prostu jak taka mm, zwykła nie herbata zielona, chyba zielona, bez dodatków. Nie, nie jest taki nieprzyjemny smak, taki bezpłciowy bym nazwała.
Tylko trzeba posłodzić. Dla mnie ja nie jestem w stanie pić tego bez cukru. Ale yerba mate jest bardzo moim zdaniem fajnym zamiennikiem dla energetyków czy, czy kawy. <clears throat> I tabletek, bo są też tabletki i wiem, że działają, przynajmniej na mnie działają. Działały kiedyś, nie wiem jak teraz. Jest taki preparat, to jest preparat ziołowy, który się nazywa Ginkofar Forte. Jest to preparat ziołowy, który ma za zadanie pobudzić krążenie krwi w naszym mózgowiu, przez to zwiększyć utlenowanie i zdolność skupiania się. To całkiem, znaczy wydaje, nie, nie wiem na ile to jest efekt placebo, szczerze mówiąc, ale to daje takie trochę pobudzenie <clears throat> i, i przede wszystkim mi ułatwia skupianie i tak jak rozmawiałam ze znajomymi, którzy mi polecali, to oni również z tego korzystają i yy, mają bardzo pozytywną opinię na temat tego preparatu. To nie jest droga rzecz, także możecie sobie spróbować to. <clears throat> To na pewno jest bezpieczne, bo to są ziołowe preparaty, a nie jakaś tam nawalona chemia. Nie, nie jestem świrem, ale ym, no, jeżeli można unikać tych preparatów chemicznych, to chyba warto. Dobrze. Następna kwestia, czyli produkty organic, produkty ekologiczne, produkty G M O free. Dobra. Czy ja jakąś wielką uwagę przykładam do tego, że dany produkt jest bez G M O albo czy to jest organiczny? Nie. Czy uważam, że trzeba... Osobiście nie, przepraszam, przykładam w przypadku kur i jaj. Konkretnie jaj, bo osobiście jakoś czuję się niepewnie jedzą, jedząc jaja, które matka kura jadła, co jej się żywnie podobało, bo to tak jakby stwierdzić, że a, urodzę dziecko, nie ma to znaczenia, co urodzę, bo, bo będę jadła co chcę. To, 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 tak jakby żywienie matki nie wpływało na y, dziecko. Tak? Ja wiem, że jajko to nie jest dziecko, ale to miałoby być dziecko i jajko w pełni składa się z tego, co ta kura je, więc jeżeli kura się naje chemii albo czegoś radioaktywnego, bo żyje przy drodze, gdzie mamy pyły, nie pyły i tak dalej, to potem to może znaleźć się w jajku. Dlatego ja nie lubię jaj z tego wolnego wybiegu. Wolę normalne jaja z chowu ściółkowego, te staram się wybierać, bo też jestem przeciwna yy, chowowi klatkowemu. Trzymaniu kur w klatkach. Yy, ale wracając do produktów organic i tak dalej, tych takich wszystkich tej grupy zdrowej, którą można właśnie znaleźć na działach z żywnością ekologiczną, bezglutenową i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście nie mówimy tu o bezglutenowcach, bo to są osoby, które po prostu nie mogą, tak? Taki fakt. Ale na tych działach na przykład możemy znaleźć bardzo dużo bardzo przyjemnych przekąsek, które może są Mam czkawkę. Nie są najtańsze, tak bym to nazwała, ale większość z tych rzeczy można potem sobie zrobić w domu. Tak jak ja zakochałam się w amarantuskach, czyli takich talarkach z amarantusu, które planuję, jak wrócę do domu na e, wakacje, sobie przygotować. To można przechowywać, to z tym się nic nie dzieje, bo to jest miodem związany e, amarantus prażony, więc jest bardzo, bardzo fajnym, fajną alternatywą. Poza tym jest mnóstwo batoników, które też można w domu odtworzyć i ja bym właśnie te produkty ekologiczne ze względu na ich cenę traktowała jako taką inspirację na to, co w wolnym czasie w wakacje w ramach odprężenia można sobie zrobić. Albo zlecić mamie, żeby nam zrobiła. W zależności od tego, jaką kto ma sytuację w domu. Moja mama by tego, tego nie zrobiła nigdy. Yy, tak. Dobra, wracając do tematu. Hmm. Produkty ekologiczne i tak dalej. No, ja osobiście nie uważam, żeby produkty G M O miały u nas yy, miały jakiś ogromny wpływ na nasz organizm. Jakoś mnie te wszystkie argumenty po prostu nie przekonują. Na pewno jak nam się zmodyfikowany genetycznie łosoś dostanie do rzeki, gdzie są zwykłe łososie, to zdominuje i może mieć to taki wpływ na środowisko. Ale czy na nas może, to tak chyba nie. I ostatnia z kwestii takich porad stricte, czyli przekąski. Już tutaj wcześniej trochę wymieniłam i to, co w ogóle moim zdaniem powinno być takie must be w naszej diecie, to znaczy orzechy, które są świetną przekąską, owoce, warzywa, które można po prostu przyjmować zamiast garści suplementów, którą coraz częściej widzi się u młodych osób w domach, a moim zdaniem jest to średnio dobre. I tu nie mówię o suplementacji, kiedy jest ona konieczna, w przypadku, kiedy mamy problem z ilością witaminy D trzy, co jest bardzo popularne wśród Polaków, więc warto sobie sprawdzić poziom witaminy D trzy, to nie są drogie badania. Czy magnez, czy przyjmowanie magnezu, jeżeli pije się dużo kawy. Tak samo żelazo, jeżeli mamy anemię. Natomiast owoce, warzywa jest to świetna rzecz, która jest lekka i raczej nie powinna nam w żaden sposób, raczej nie powinna w żaden sposób zaszkodzić. Woda, to znaczy spożywanie tych dwóch, półtorej do dwóch litrów wody, z tego co pamiętam, jest zalecane. W tej chwili jest mnóstwo aplikacji, jedną z nich podam na dole, która przelicza nam, no możesz przejść, która przelicza nam, y, jaką ilość wody powinniśmy przy naszym wieku i przy naszej masie spożyć y, <clears throat> każdego dnia. <clears throat> Przepraszam. Y, I przepraszam za y, szuranie i tak dalej.
Woda, tak, ryby. No ryby są zdrowe. Ja osobiście ryb nie lubię i ich unikam jak po prostu ognia. Chyba że są to ryby wędzone, ale o tym zazwyczaj zapominam, że coś takiego jest, ale mówię o tym, bo jest taka dieta śródziemnomorska, do opisu której też gdzieś wstawię link, która właśnie w idealny sposób pokazuje nam, jak ważne są ryby, bo tam powinno się spożywać więcej ryb niż mięsa. Jest to dieta, która zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób autoimmunologicznych, nowotworów, Alzheimera i wszystkiego, co generalnie jest złe. I tam są ryby. Albo owoce morza, tak co kto lubi. Ja podobno mam alergię na owoce morza, ale jakoś... Może i mam. Nieważne. Nie ma to po prostu żadnego znaczenia. Tak gadam. Dobra. Yy... Energetykę powiedziałam. I o moim zdaniu na ten temat. Owoce, warzywa, przekąski. No mówię, przekąski te wszystkie z grupy organic można po prostu w tańszy, dużo tańszy sposób odtworzyć w domu. I teraz chciałabym Wam podać taki przykładowy jadłospis, którego ja bym bardzo chciała się trzymać. Nie zawsze mi to wychodzi, ale w momencie, kiedy miałam takiego troszkę świra na punkcie odżywiania po, po leczeniu sterydami i przybraniu na wadze, to bardzo starałam się trzymać tej, mniej więcej tego typu jadłospisu, bo to jest <clears throat> tylko przykładowy. Więc tak, na śniadanie coś lekkiego. W moim przypadku są to płatki z mlekiem, albo owsianka, jak mi się chciało robić, albo no, co, coś lekkiego, ale coś, co yy, pobudzi nasz układ pokarmowy do działania. W ogóle powinno się zaczynać dzień od szklanki wody. Ciepłej, znaczy ciepłej, letniej, z cytryną chyba najlepiej. Ym, potem lekkie śniadanie, fajnie do tego dorzucić jakąś formę błonnika, y, siemię lniane, coś takiego, co wpływa pozytywnie na perystaltykę naszego, naszych jelit i żołądka. Eee, tylko pamiętajcie, że jak nie tolerujecie laktozy, to nie zmuszajcie się do jedzenia płatków z mlekiem. To bez sensu, znaczy można się przyzwyczaić do laktozy. Ja y, po prostu zaczęłam sobie pomału wprowadzać produkty mleczne, nasze mleko i, i mój organizm z powrotem zaczął produkować podpuszczkę, chymazę, jak zwał, tak zwał. <clears throat> Następna kwestia, czyli drugie śniadanie. Yy, powiem tak, ja nie zawsze jadłam śniadanie w domu, więc ja może podam taki yy, jadłospis idealny, który czasami mi się udało yy, wypracować. Drugie śniadanie zazwyczaj składało się u mnie z jogurtu z granolą, akurat homemade, tam orzech, jakieś owoce suszone i ta podstawa w postaci granole, granoli yy, i owoce mrożone albo świeże, co macie. Takie, takie proste, można to zabrać bez problemu wszędzie.
E, obiadek. E, w zależności od tego, czy jadłam, e, kupne coś, czy jadłam domowe, to, e, albo, bo no to, no to jak kupne, to, to zależy co było, ale bardzo często robiłam sobie w domu em, makaron pełnoziarnisty z takim normalnym kupionym pesto. Bardzo fajna rzecz, na zimno, super się sprawdza i zajmuje chwilę, żeby dosłownie przygotować. Obiad w domu, albo coś zamówionego, to cały przekrój, wszystko co, co dostarczają. E, albo kurczak. Zazwyczaj u mnie to był kurczak w jakiejś formie. I to też rzadko kiedy podejmowałam się robienia czegoś na własną rękę w pełni. Zazwyczaj stosowa-, stosowałam, y, te, te, te wszystkie takie gotowe przyprawy czy papirusy i, i, i u mnie się to świetnie sprawdza, bo to jest chwilę, żeby przygotować i nie jest to ciężkie i jest to smaczne, a to jest chyba najważniejsza rzecz w kuchni. Ważne, żeby do tego obiadu dodać jakieś warzywo. I jeżeli na przykład lubicie brokuły, y, ale nie macie tego magicznego naczynka do parowania, to ja używałam sitka, po prostu nad gotującym się makaronem na przykład, albo nad gotującym się ryżem kładłam sitko i na tym parowałam, zamykałam i świetnie działało. Yy, no i kolacja to bardzo, bardzo różnie owoce. No, co, co, co było? Jogurty, bardzo, yy, duży rozstrzał. Yy, I właśnie przede wszystkim starałam się zachować te w miarę równe, y, odstępy między posiłkami, a żeby już podać taki konkretny przykład mm, kolacji, to na przykład mogę powiedzieć o naleśnikach, które kupowałam po prostu wracając z uczelni i miałam na kolację naleśniki z serem albo z owocami. Mm, I właśnie fajne jest to, żeby na tą kolację się nie najadać. Nie wiadomo czego. Jeżeli chcemy już sobie zjeść pizzę czy cokolwiek i nie chcemy mówić, że to jest złe, to żeby to był posiłek na obiad, a nie na parę godzin przed pójściem spać, bo, yy, no, to zamuli i jak idziemy spać, to nasz żołądek troszeczkę zwalnia, tak? Nasz cały metabolizm spowalnia się, yy, i nie powinno się po prostu takich ciężkich pokarmów jeść na kolację, dlatego że, yy, mogą być różne zaburzenia trawienia tych pokarmów. Tak. To myślę, że będzie na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało to coś i poprzednie fi-, zapraszam do oglądania poprzednich filmików, lajkowania, subskrybowania i poniżej postaram się podać, y, linki. A, i jeszcze, y, będzie link do pudełeczek cudownych, które moim zdaniem świetnie się sprawdzają i to nie jest obciach, żeby nosić na zajęcia jedzonko własne. No dobrze, do zobaczenia i miłej nauki.